Serdecznie na konferencji prasowej po dzisiejszym spotkaniu. O pierwszy komentarz poprosimy trenera ekipy przyjezdnej.
Zacznę od gratulacji za zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu. Przegraliśmy, wiedzieliśmy, co nas tutaj czeka. Ciężki teren. Wiedzieliśmy, że musimy zagrać dobrze, żeby tutaj wywieźć punkty. Niestety zagraliśmy poniżej oczekiwań i kilku moich zawodników nie zagrało tak, jak myślałem. To się przełożyło na naszą tutaj dyspozycję. Mimo to, że prowadziliśmy 1-0, straciliśmy bardzo ładne bramki, bo bramka na 2-1 to bardzo piękne uderzenie. Potem rywal nas kontrolował, wygrał zasłużenie. Mówię, za mało dzisiaj mieliśmy atutów, szkoda, bo... Ale takie jest życie sportowca i trzeba wrócić do Gdyni w środę następny mecz ligowy. Chcemy się bardzo zrehabilitować i myślę, że dostaliśmy nauczkę, że po trzech dobrych meczach niby wszystko jest fajnie, troszeczkę można powiedzieć obrośliśmy w piórka i dzisiaj drużyna Zagłębia to wykorzystała, grała naprawdę zębem i wygrała zasłużenie. Dziękuję.
Trener gospodarzy?
Jak tu nie kochać tych chłopaków, naprawdę. Oczywiście nie będę mówił o straconej pierwszej bramce, bo to nie ma sensu. To jest już jakby normalka, natomiast oczywiście nie chcemy, żeby tak było. Najważniejsze jest to, że oni kapitalnie reagują po tego typu historiach. I być może te pierwsze 10-15 minut, ja bym to nazwał tak, nie dojechaliśmy, nie weszliśmy w ten mecz dobrze, natomiast później już mam wrażenie, że kontrolowaliśmy ten mecz. Można powiedzieć, że ten przeciwnik, który się tak wyszalał, już nam nie robił tyle złego, natomiast my z każdą minutą gdzieś dokumentowaliśmy swoją przewagę. Cieszy również to, że strzelamy bramki, strzelamy piękne bramki. I najważniejsze, że po ostatnim dramatycznym meczu dzisiaj możemy sobie dopisać 3 punkty. Dziękuję.
Jeśli są jakieś pytania, zapraszam Państwa.
Ja miałbym pytanie, czasopismo Football Vision, Translator.pl. Czy panie trenerze, kieruję pytanie do pana trenera Artura Derbina, czy można powiedzieć, że długie piłki przynosiły zamierzony efekt? Zauważyłem, że na lewą stronę piłka dosyć często była bardzo podawana z około 40 metrów. Było dobre przyjęcie, zastanowienie, podanie przed pole karne i nie było strat.
Nie wiem, jak się do tego odnieść. To jest gdzieś tam element naszej gry. Przenoszenie środka ciężkości to jest coś, czego oczekujemy również od naszych zawodników. To również wykorzystywaliśmy w tym meczu. No cieszę się, że to akurat dzisiaj przynosiło również taki efekt, że te podania przede wszystkim były dokładne.
To wyboczę pytanie też do trenera Zagłębia, bo tak się ułożyło, że właściwie po czterech meczach macie za sobą trzy spotkania z drużynami, które przynajmniej w teorii uchodziły za faworytów tych rozgrywek, takich papierowych. Nie wiem, to coś powoduje w twoim odczuciu, że inaczej patrzysz na swój zespół, bo to akurat były trzy bardzo dobre mecze w wykonaniu Zagłębia, Beniaminka.
Tak, no właśnie to podkreślimy, jesteśmy Beniaminkiem, natomiast ta drużyna była budowana przez dłuższy okres czasu. Dlatego nie mamy jakichś większych obaw, natomiast musimy być cały czas czujni, bo być może kiedyś przyjdzie jakiś kryzys, ale liczymy na to, że ta dyspozycja, w której obecnie są nasi zawodnicy, będzie trwała i trwała.
Jeszcze pytanie, bo były wątpliwości, czy Fidziukiewicz i Arak mogą grać razem. Mogą grać razem, tak?
No zgadza się, praktycznie przecież każdy z tych ostatnich meczów kończyliśmy w takim ustawieniu Arak Fidziukiewicz. I dzisiaj tak może buńczucznie to gdzieś w wypowiedziach przedmeczowych mówiłem, że dlaczego dwóch napastników nie może wyjść przeciwko faworytowi. I akurat dzisiaj złożyło się tak, że wyszli, każdy z nich strzelił po bramce. No jesteśmy mega szczęśliwi z tego powodu.
Dziękuję.
Jeszcze raz ja mam tym razem pytanie do trenera drużyny gości. Czy sposobem na Zagłębie miały być strzały z dystansu? Piłkarze Zagłębia dosyć dobrze blokowali te próby strzałów z dystansu. Tam była sytuacja, że zablokował Matusiak, Ryndak, Sołowiej. Czy w jakiś sposób pan jest tego samego zdania?
Próbowaliśmy różnych schematów, również i strzałów z dystansu. Michał Nalepa strzelił bardzo ładną bramkę, ale mówię, przegraliśmy przez boczne sektory boiska, jednak zawodnicy skrzydłowi byli na tyle mocni, że wybiła tam się przewaga i z tamtych sektorów poszły ładne akcje i mówię, to jest element gry, strzały. Oczywiście wyszedł tam strzał, ale próbowaliśmy też różnych innych rozwiązań.
Jeszcze mam jedno, bo nie sposób tutaj również zwrócić uwagę na zachowanie kibiców. Ja chciałem im z tego miejsca znowu podziękować, bo zrobili fantastyczną oprawę, fantastycznie nas wspierali. Dziękuję.
Są jeszcze jakieś pytania? Jeśli
Pytanie jeszcze do trenera gospodarzy. Jesteś z tym klubem związany od praktycznie iluś tam lat. I czy pamiętasz takie Zagłębie, które tak by walczyło, które w ten sposób by odrabiało straty, taką naprawdę dosyć mocno szaloną drużynę, która traci te bramki Później odrabia, czasami się to udaje, tak jak dzisiaj, czasami się nie udaje, tak jak z Suwałkami, ale jest to drużyna, na którą tak naprawdę bardzo fajnie się patrzy.
No tak jak
Budzi duże emocje.
zgadza się, faktycznie gdzieś eksperci, kibice, ludzie znający się gdzieś tam na piłce nożnej nas chwalili. Natomiast tak jak w tej reklamie pewnego banku, a ile z tego mamy na koncie i faktycznie graliśmy dobre mecze, natomiast gdzieś tych punktów nie było. No dzisiaj cieszymy się, że dopisujemy sobie kolejne 3 punkty, bo naprawdę z przeciwnikiem, który jest tutaj głównym faworytem do awansu. A jeśli chodzi, czy pamiętam kiedyś takie Zagłębie? Dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję Państwu, dziękuję trenerom. Zapraszam do kolejnego spotkania.
Dziękuję.
Dziękuję.
Powodzenia też.